Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Bogumiła Jastrzębska. Na co dzień pracuję w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Katowicach. Tam prowadzę dział dotyczący świadczeń rodzinnych i świadczeń z funduszu alimentacyjnego oraz różnych dziwnych świadczeń, które zapewne Państwo, Państwo również realizują. Widzę, że w międzyczasie były pytania, więc zacznę od, od odpowiedzi na te pytania. Pierwsze, dłużnik obecnie mieszka na terenie naszej gminy, prawo jazdy zabrane przez organ, poprzedni organ właściwy dłużnika. Czy zwrot prawa jazdy do państwa, czy do poprzedniego organu? Proszę Państwa, no tutaj w takiej sytuacji tego nie mamy uregulowane przepisami, ale tak naprawdę dobrym zwyczajem byłoby na pewno decyzję o uznaniu go za uchylającego oraz wniosek o zatrzymanie prawa jazdy, żeby państwo otrzymali od tamtego poprzedniego organu, a następnie oczywiście państwo napisali o zwrot prawa jazdy tego dłużnika alimentacyjnego. Zatem obecny organ właściwy dłużnika wnosi, tutaj pisze wniosek o zwrot prawa jazdy. Natomiast tutaj właśnie nawiążę, bo to jest taka ciekawa sytuacja, z którą myśmy też ostatnio mieli do czynienia. Organy właściwe dłużnika, które się zmieniają w trakcie, bo jednak nasi dłużnicy się przemieszczają, bardzo słabo ze sobą współpracują. I niejednokrotnie dochodzi do sytuacji, że dany organ właściwy dłużnika, który teraz został tym organem, <clears throat> zaczyna pełne postępowanie i tak naprawdę nie wie, co robił ten poprzedni. Skutki są różne. Myśmy ostatnio mieli taki skutek, że nie wiedząc, co się działo, nawet nie wiedząc, gdzie ten dłużnik poprzednio mieszkał, wydaliśmy decyzję o uznaniu go za uchylającego się od zobowiązań, po czym okazało się, że taka decyzja była już wydana przez inny organ, przez poprzedni organ właściwy dłużnika i nie przesłana do nas. Potem w wyniku tutaj komunikacji, jaka nastąpiła, myśmy tą decyzję z tamtego organu uzyskali.